Z Pałacu Królewskiego wyszedłem już jakieś dwadzieścia minut temu i idę sobie tutaj miejskim deptakiem wzdłuż rzeki Mekong. Fajne miejsce, szeroki deptak. Tutaj miejscowi sobie odpoczywają, spacerują, spędzają czas. Bardzo przy-, przyjemne miejsce, ponieważ od rzeki, e, jest taki chłodzik, e, taka fajna bryza. E, wracając, e, tak. Czemu były barierki, e, barierki w, e, w pałacu? A mianowicie za trzy dni wypada święto narodowe, czyli dziewiątego listopada, Dzień Niepodległości Kambodży. Dlatego w mieście jest zamieszanie, część ulic tutaj przy pałacu jest zamkniętych. Ulice są dekorowane, jest zrobiona mównica dla rodziny królewskiej, także na pewno będzie się dziać. A ja tymczasem idę sobie do świątyni Wat Phnom, która znajduje się, jak mi pokazuje Maps me, jeszcze jakieś dziesięć minut, dziesięć minut drogi. Jest godzina już, jest godzina już szesnasta, także już słonko troszkę zachodzi, więc zrobiło się przyjemnie. No, myślę, że dotrę tam, pozwiedzam, odpocznę. Po drodze jeszcze tą właśnie muszę znaleźć jakąś knajpkę i coś sobie zjeść dobrego. Tam już widzę, że coś się dzieje, więc chyba sobie zaraz siądę, kupię wodę, muszę trochę odpocząć, bo zacząłem dość intensywnie. Po jakimś półgodzinnym spacerku wzdłuż rzeki Mekong dotarłem do wzgórza świątynnego, świątyni Wat Phnom. Z tym miejscem, y, wiąże się pewna legenda, a mianowicie mieszkająca w Pałacu Królewskim, e, bogata wdowa pani Pen, spacerując nad brzegiem Mekongu, znalazła pień. Po jego wyłowieniu okazało się, że w środku znajdują się trzy figurki Buddy i jedna figurka Wisznu. Więc pani Pen za, z pomocą okolicznych wieśniaków kazała usypać właśnie To wzgórze, a na jego szczycie wybudować świątynię. Po wybudowaniu świątyni figurki Buddy umieszczono na jej szczycie, a figurkę Wisznu poniżej. Nazwa tej świątyni dokładna to jest Duan Pen Wat Phnom, czyli świątynia Pani Pen na wzgórzu. No i oczywiście od, albo nie oczywiście, od tej nazwy wzięła się nazwa miasta, czyli Phnom Penh. To taka historia. Miejsce jest dość fajne i tutaj można się fajnie ochłodzić, ponieważ tu jest taka mała, można by powiedzieć, dżungla. Podobno tutaj występują, przylatują, mają schronienie w tych drzewach tutaj. To są bardzo duże, liściaste, rozłożyste, egzotyczne ptaki. Nie pamiętam teraz nazwy, jak się teraz nazywają te ptaszki, ale ich nie widzę. Nie widzę, także słychać ładny śpiew i tutaj rozmowy tychże ptaków, ale nie widać ich. Także jest tutaj bardzo przyjemnie, chłodno, ale ja już tak się rozglądam właśnie, bo nie wiem, czy będzie tutaj widać. O, zbierają się chmurki i będzie za chwilę kolejny krótki monsunik. Także będę sobie wchodził. Bilet do świątyni kosztuje jednego dolara. Także, także na spokojnie. Nie ma drogo. I co? No idę. Idę dalej. Do góry. Czeka mnie troszkę wchodzenia. O, już właśnie akurat kiedy będę wchodził, całe szczęście zaczyna padać, także się troszkę spieszę i, i idę. Jak tutaj widać, są różne ścieżki, które prowadzą na wzgórze, na wzgórze świątynne, ale widziałem też od jakby przodu świątyni, że są takie wielkie, długie schody, ale ja wybrałem opcję, opcję dłuższą, żeby jeszcze sobie pooglądać tąże okolice. Także już jestem prawie na górze i zaraz będę wchodził do świątyni. O, tutaj właśnie jest wejście, wejście główne.
I te schody prosto na górę, którymi nie szedłem. O, prosto na górę albo o, prosto na dół. Wat Phnom jest pagodą, która symbolizuje nazwę Phnom Penh i miejscem historycznym, które jest częścią khmerskiej tożsamości narodowej. Wnętrze świątyni ma budowę ołtarzową z dużym brązowym siedzącym Buddą otoczony innymi posągami, kwiatami, świecami i przedmiotami kultu. Ściany pokryte są freskami, zwłaszcza opowieściami Jataka o wcześniejszych reinkarnacjach Buddy. Każdy, kto mnie choć odrobinę zna i ogląda moje filmy, wie, że lubię podróżować, spacerować i zwiedzać targi. Na targach można zobaczyć wiele ciekawych rzeczy, poznać ludzi, zjeść, porozmawiać i po prostu jest tutaj rewelacyjny klimat. A, i co ciekawe, no tutaj nie ma turystów. Na miejscowy targ raczej się oni nie zapuszczają, bo jest tu brudno, nie jest czysto, jest trochę niebezpiecznie. No i różnego typu, <laughs> różnego typu zapachy. A ja sobie przyszedłem i będę sobie tutaj chodził zaraz i będę oglądał. Dość szybko okazało się, że to jest nocny market, czyli on dopiero rozkręca się. Kramy się otwierają dopiero gdzieś koło szóstej. Mamy wpół do szóstą i no, zaczyna się. Zaczyna się tutaj rozkręcać targ, a ja zatrzymałem się na jedzenie, bo właśnie na nocnych targach można sobie fajnie zjeść street food, miejscowy, miejscowe kambodżańskie jedzenie. Także ja sobie zamówiłem lok lak, które wygląda tak. Jest to mięsko z jajeczkiem i z warzywami. Oczywiście smażony ryż i przyprawy. Kurde, rewelacja. Mega.
A więc tak, mamy już godzinę dziewiętnastą. A, ten targ okazał się dość mały i praktycznie tylko z ubraniami, więc pół, znaczy tak, pół z ubraniami, a pół z jedzeniem. Ja sobie zjadłem loklaka, bardzo dobry, porcja duża, za piętnaście tysięcy riali. No i właśnie, na początek może byśmy tak zaczęli porozmawiać o pieniążkach. Przejdę sobie tylko przez ulicę, ponieważ w Azji, ponieważ w Kambodży nie ma pasów na bocznych ulicach i wygląda to tak. Jak się zbliżasz do skrzyżowania lub do ulicy, thank you, to nie możesz czekać, bo jak cię obezwładni strach, to już potem nie będzie, nie będzie już odwagi iść. Także trzeba ruszyć przed siebie, rozglądać się, iść bezpiecznie, ale pewnie. Także dobrze. To tak wygląda. Teraz by mnie motocyklista rozjechał, ale patrzyłem do kamery, to jest całkowicie moja wina. Więc sobie tutaj zejdę troszkę na boczek. A więc tak, jak się przyjeżdża do kraju, do obcego kraju, najlepiej na początek obczaić walutę. Przelicznik waluty, żeby nie dać się, że tak powiem, oszukać. W Kambodży występuje rial. Rial ma wartość w sumie nie jeden, tylko tysiąc riali ma wartość naszego jednego złotego. cztery tysiące riali to tak liczą jednego dolara. Ceny. Za obiad zapłaciłem piętnaście tysięcy riali, czyli piętnaście złotych. Plus woda. Uwaga, woda była droga, bo mnie skasował tysiąc pięćset bo riali. Tak. tysiąc pięćset to jest półtora złotego, ale wodę można kupić półtora litrową, zimną, już za tysiąc riali, czyli jeden złoty. No w każdym bądź razie ja się tutaj śmieję, bo mnie wyszedł cały porządny obiad, smażony ryż, mięsko, jajko, jarzynki do tego. Wyszło mi szesnaście złotych. I pojadłem masakrycznie. Ceny w sklepach. Byłem teraz się rozglądnąć w sklepie seven eleven. Uwaga, są pasy, ale trzeba zwracać uwagę na kierowców i przechodzić między nimi.
Ok? To było takie większe skrzyżowanie. A więc tak, byłem w sklepie, a tu sobie przejdę na boczek, tu jest e, ciszej trochę. W seven eleven, tak jak mówiłem. I na przykład Pepsi puszkowa mała, czy Sprite, czy Fanta, to jest cena jakieś tysiąc siedemset. tysiąc siedemset riali, czyli złoty siedemdziesiąt. Półtora litrowa Pepsi, którą sobie zakupiłem, bo się tak pić Pepsi chciało, yy, kosztowała, nawet nie półtora litrowa, tylko sześćset mililitrów, troszkę więcej niż pół litra, kosztowała mnie dwa i pół tysiąca riali, czyli dwa złote pięćdziesiąt groszy. Czyli ceny są naprawdę przyjazne turystom. Oczywiście <clears throat> w miejscach komercyjnych, w miejscach, gdzie są turyści, to w, w kramikach będą, będą te produkty oczywiście droż, droższe, nie? Jedną kupiłem wodę, co mi się bardzo chciało e, pić przed e, tym pierwszym muzeum, który dzisiaj rano wystarczył. To zapłaciłem za półtora litrową wodę, <coughs> za półlitrową wodę, przepraszam, dwa tysiące riali. No, czyli zostałem oszukany, przyznaję się. Podobnie zostałem oszukany. Nie, no dobra, śmieję się. Z tuk-tukiem. Przewodniki, e, różnego rodzaju przewodniki, filmy na YouTubie mówiły, że tuk-tukowcy z lotniska biorą dwadzieścia, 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 trzydzieści dolarów, nie? No i na taką cenę się przygotowałem, nie? Mówię, raz, zmęczony, po w sumie sześć, dwanaście, osiemnaście, w sumie po, po osiemnastu godzinach lotu, no to by mi nie zależało. Ale co, na lotnisku tuk-tuki z firmy, firmowe, nie prywatne, dziewięć dolarów. No to troszkę mało w porównaniu do tych wszystkich filmów na YouTubie i nad przewodnikami, więc się nawet nie zastanawiałem. Ale dzisiaj, i to był, yy, to była trasa z lotniska, piętnaście minut może jechałem, więc mi się wydawało, że to mało jest tam dziewięć dolarów. Ale dzisiaj, jadąc na Pola Śmierci, pan miły tuk-tukiem za półgodzinną jazdę, dość kawałek poza miasto, skasował mnie osiem dolarów. No więc te dziewięć dolarów to jednak było troszkę dużo, jakby tak porównać.
Ten sam pan mnie przywiózł. Jeszcze w sumie zaczął od hotelu, mnie wziął mnie na, do pierwszego muzeum, potem na Pola Śmierci i potem odstawił mnie do pod pałac za dokładnie dziewiętnaście dolarów, ale miałem w drobnych dwadzieścia trzy, więc mu dałem dwadzieścia trzy dolary i pan się bardzo, bardzo, ale to bardzo się ucieszył. Dla nas, dla nas cztery dolary to jest tam szesnaście złotych, siedemnaście? A dla niego to jest już fajny obiad dla całej rodziny, więc, więc ja wychodzę z założenia, że jeżeli coś nas nie boli finansowo, to lepiej. Fajnie jest przynajmniej, sorry, fajnie jest, fajnie jest yy, taką dać tak, taki napiwek. Wszyscy się cieszą, a pan naprawdę był, bardzo dziękował i było to bardzo miłe. Ja mam jeszcze drogi do mojego hotelu w sumie jeszcze dwadzieścia minut i sobie tak dreptam uliczkami Phnom Penh i zwiedzam miasto nocą. Czy się czuję bezpiecznie? Oczywiście. Czuję się bardzo bezpiecznie. Przynajmniej na razie. Ludzie są pomocni, mili. Nie ma żadnego problemu. Jak przechodzę przez ulicę, nie trąbią. To nie na mnie. Nie trąbią na mnie, tylko się uśmiechają. A więc tak, stoję przed kolejnym wyzwaniem, tak jak mówiłem. Bierzemy głęboki wdech. Nie myślimy o strachu. I za chwilkę popatrzymy, jak tylko będzie luka. I ruszamy. Teraz się rozglądam. Okej. O. Tak między autami się przechodzi. Także ja już idę sobie do hotelu, bo jest godzina dziewiętnasta, już jestem, jestem trochę zmęczony, przepocony, no cały dzień zwiedzania. Muszę się pokąpać i odświeżyć i dychnąć sobie. A może po drodze jeszcze znajdę, znajdę jakąś kawiarnię, to bym sobie kawkę strzelił. Albo jakiś dobry sok z egzotycznego owocu. Ale to zobaczymy. Mam jeszcze trochę drogi, także sobie idę. Witam wszystkich serdecznie kolejnego dnia zwiedzania stolicy Kambodży.
Dzień rozpocząłem oczywiście od pysznego śniadanka. I tak, jaki plan na dzisiejszy dzień? Yy, a więc dzisiaj musiałem yy, zdać pokój, więc nie wybierałem się z rana na miasto, bo nie było to sensu. No pokój do dwunastej, jak ja bym się wybrał na miasto, musiałbym tu yy, do pokoju specjalnie wracać, brać rzeczy. Yy, byłyby, byłoby to troszkę yy, complicated, więc yy, ogarnąłem sobie teraz wszystko i ruszam w miasto. Yy, plecaki zostawiłem, elektronikę zostawiłem sobie tam, wziąłem tylko wodę i najpotrzebniejsze rzeczy. Wrócę do hotelu tak pewnie gdzieś siedemnasta, siedemnasta, osiemnasta, bo o dwudziestej mam yy, autobus nocny. Wtedy sobie tam spod hotelu wezmę tuk-tuka i dojadę na przystanek. Na razie dokładnego planu jako tako nie mam, bo wczoraj zobaczyłem rzeczy, które chciałem tu w mieście zobaczyć. Ale na początek pójdę sobie do Central Market, pochodzić, popatrzeć, może coś, jakieś e, pamiąteczki zakupić. Zobaczymy, co będzie. Co tam znajdę. Jest godzina teraz, jest godzina teraz po jedenastej, już słonko grzeje. Przydałoby się czapeczkę kupić, bo sobie z domu nie wziąłem. Także zapraszam na kontynuowanie przygody ze mną. Ale miałem teraz przygodę. Szedłem sobie, szedłem sobie drogą, a tu są takie ulicą i czasami trzeba mijać, mijać auta, mijać ludzi, mijać zaparkowane tuk-tuki. I była taka sytuacja, że pan sobie wyremontował podjazd, beton wylał. Taki kawałek, po prostu taki podjazd zrobił, żeby auta mogły spokojnie wjeżdżać. No i mu w to wdepłem. Oczywiście na wesoło się wszystko skończyło, bo potargowałem się z nim z pięciu dolarów, zeszłem na dwa i pół dolara. Tak, na wesoło żeśmy się targowali. Oczywi- oczywiście ja chciałem mu dać, ale potem nie chciał. Potargował się ze mną na wesoło, wziął packę i to sobie wyrównał i powiedział no problem, no problem. Nie ma żadnego problemu z tym, nie chciał żadnych pieniędzy. Zeszła się grupka ludzi, śmialiśmy się. Dlatego i dlatego właśnie lubię ten kraj. Tu jest wszystko na spokojnie. Zero nerwów.
Wszystko można obrócić, obrócić w żart, wszystko się da naprawić i rozwiązać. Jak on to powiedział? Giele, gieli? No problem? Giele, gieli? Jakoś tak, dokładnie. No, także ja już jestem przy wejściu głównym do marketu. I no jak tutaj widać już po bokach już się zaczął, ale ja sobie pójdę do, na główne wejście. Tam będzie zapewne cień. Widzę, że jest cień, więc będzie troszkę ochłody. Central Market, jak sama nazwa mówi, to targ centralny usytuowany w samym środku miasta. Jest to jasno-żółty budynek wybudowany w stylu Art Deco i otwarty w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Spaceruję już sobie po tym targu już dłuższą chwilę. Tak naprawdę to się w sumie zgubiłem. Ale, ale w takich miejscach to polecam się zgubić. Jest naprawdę rewelacyjne miejsce. I, i co? I znowu muszę stwierdzić tutaj, że przewodniki, przewodniki internetowe i tak dalej, które wyrażały opinię, że tu jest nudno i nic tu nie ma, nie mają racji. Chyba ci ludzie, co, to, co o tym mówili, to chyba byli w dzień wolny od pracy. Naprawdę piękne miejsce, dużo rzeczy. Tu jest wszystko. Tu jest wszystko. Od chemii gospodarczej po egzotyczne wielkie kraby. Nie ma rzeczy, której tutaj nie ma. I jest naprawdę ogromny. Przypomina stadion dziesięciolecia kiedyś. Jeszcze yy, dawno temu, kiedy tam też można było kupić wszystko. I jest chyba jedynie większy, jest tylko Chatuchak w Tajlandii, w Bangkoku. Ja w sumie nie wiem, gdzie jestem. Chodzę sobie i spaceruję. Potem włączę Maps kropka me, to się odnajdę. Nie jest to problem i każdemu polecam się zgubić. Yy, bo to jest naprawdę świetne miejsce do zwiedzania. I co? I nie ma tu turystów. To jest fajne. To jest w sumie dla miejscowych targ. Yy, także z fajnych rzeczy tutaj jest to, że w centralnej części pod taką kopułą i w korytarzach, które odchodzą bodajże trzy albo cztery od niej, jest albo fajny przeciąg, albo rewelacyjnie klimatyzowane miejsce, więc czy rewelacyjnie klimatyzowane to miejsce jest, także sobie spokojnie można tam właśnie uciec od upału i się schować. Z kolejnych ciekawych rzeczy nie polecam. Nie polecam chodzić w, yy, w jakichś klapeczkach czy w japoneczkach na dziale rybno-mięsnym, ponieważ jest tam, pod, no te płytki, które tutaj są, są dość mokre, brudne, dużo odpadków przy obieraniu na przykład ryb. Nie będę się tutaj jeszcze, yy, nie będę tego rozkminiał, możecie się domyśleć, o co mi chodzi. Także gołych nóżek nie polecam, raczej, raczej adidaski, trampeczki jakieś. Na dziale, a na dziale rybnym, o którym teraz mówiłem, też jest oczywiście specyficzny zapach, dział mięsno-rybny. Zapach specyficzny, ponieważ pomieszany, pomieszany właśnie ten zapach z kadzidłami. To jest chyba po to, żeby, żeby przytłumić trochę ten smrodek, że tam, że tak powiem. No, dla niektórych zapach, dla niektórych smrodek. Jest teraz godzina, już patrzę na zegarek, jest godzina dwunasta. Ja do autobusu jeszcze mam masę godzin, więc sobie będę jeszcze tutaj chodził, bo naprawdę jest tutaj zwiedzania cała masa. Ja chodzę już przeszło godzinę. Ja nawet nie wiem, czy zwiedziłem tutaj jedną czwartą tego miejsca. Teraz wszedłem, mówiąc do kamerki, wszedłem z, z działu z działu A G D R T V do działu koszulki, torby, tkaniny ogólnie. Także ja sobie wędruję dalej. I powiem wam szczerze, uwielbiam takie miejsca. Żeby nie powiedzieć kocham. Naprawdę. Tu można odpocząć fizycznie i psychicznie. O, idę sobie tutaj. Tą ścieżką jeszcze nie szedłem. Szedłem na dział warzyw, warzywno-owocowy. Może znajdę jakiś soczek sobie kupić. Jakbyście chcieli po taniości kupić owoce, owoce morza, owoce, takie owoce, to zapraszam. Jakbyście chcieli sobie koszulkę kupić, t-shirta, to można za jednego dolara. A teraz właśnie, o, weszłem do mojego ulubionego działu, bo oczywiście na targach Azji i w tym można sobie zjeść. Jestem na dziale, na dziale stołówkowym. W sumie to nie jestem głodny jeszcze, bo jestem pojedzony po śniadaniu, ale może potem. No chyba, że znajdę ten sok. To bym się napił świeżego soku.
Okej. Thank you. Także znalazłem jednak to, co chciałem, czyli soczek z trzciny cukrowej. Jest to naprawdę rewelacyjny, rewelacyjny napój. Cały z lodem, zimny. Rewelacyjne odświeżenie i orzeźwienie. Za ile? Jeden litr, trzy złote. Trzy tysiące kambodżańskich pieniążków. Sobie chwilę teraz oddychnę i zastanowię się, co robić dalej. W sumie to jest jeszcze dużo zwiedzania, ale zobaczymy.